Po długich walkach i wlutowaniu pamięci z powrotem, oczywiście pamięć została zgrana. Na przyszłość udało się uzyskać taki efekt, że jeżeli przyjrzymy się, widzimy, układ generuje już impulsy synchronizacji, a także dla poszczególnych kolorów pojawiają nam się impulsy tutaj sygnału wideo. Tutaj niestety w tym momencie oscyloskop nam się wyczerpuje i Power długo już nie pochodzi. Główny problem, jaki był, to właśnie problem z tym, że tutaj w ogóle na tych pamięciach RAM były zaniżone przebiegi, jedna z kostek się grzała. Prawdopodobnie właśnie na skutek jakiegoś skoku napięcia pamięć została uszkodzona. No i w takich systemach mikroprocesorowych warto jest sobie właśnie sprawdzić, czy wszystkie sygnały na wszystkich szynach adresowych, na wszystkich szynach danych docierają do poszczególnych układów. No tutaj właśnie program nie startował za każdym razem, czasami konfigurował sobie ten układ transmisji szeregowej, ponieważ na jego tutaj wejściu wyboru pojawiały się impulsy, czasami nie, czasami program nie uruchamiał się wcale. Okazało się właśnie, że pod pamięcią są zjedzone ścieżki. Właśnie tutaj ta pamięć została wlutowana z powrotem, dzięki czemu no, tutaj wymieniłem sobie te kostki. Pożyczyłem je z takiej pamięci SIM ze starego komputera. Tutaj jest akurat 8 kostek, więc na dwie takie płytki spokojnie wystarczy. No i właśnie te pamięci prawdopodobnie działają, chociaż jeszcze obrazu nie widzimy, ponieważ się pośpieszyłem i układu 74266 nie udało mi się wykopać w swoich skarbach. Muszę go gdzieś zamówić, a paczka z TME właśnie doszła, więc muszę zamówić kolejną i tak właśnie jest. Tutaj można sobie zaobserwować. Widzimy, że przebiegi na pamięciach RAM są. Nie będę teraz już pokazywał wszystkich. Tutaj jest dużo wolniejsza magistrala danych dla układów właśnie generujących obraz. Ale też widzimy, że no właśnie sygnały, układ żyje, nie zawiesza się. Pobór prądu też się trochę zmienił. Na pewno. No tutaj te sygnały nam niewiele mówią. Bez analizatora stanów logicznych to można się zagłębiać, ale pewne rzeczy można sprawdzić, ale w większości przypadków nie. Tu mamy sygnał z generatora zegarowego. Trzeba by go rozciągnąć podstawą czasu.
Ten oscyloskop mam nowy i jeszcze się nie przyzwyczaiłem, jak go do końca używać. Tu będzie chyba przesunięcie, a to będzie podstawa. Mamy sobie 2 mikrosekundy i tutaj warto czułość się poprzestawiała. Jest 1 miliwolt też. Tu jest wysokość, a tym będziemy mieli, o, powiedzmy, że 1 V. To jest tak naprawdę źle ustawione, bo to jest w takim razie 10 V, ponieważ sonda jest razy, tam sonda jest tylko razy 10, nie ma przyłączenia razy 1 i to trzeba by ustawić w samym oscyloskopie. Jeszcze można by to rozciągnąć. Tutaj czy tam to pokaże częstotliwość? No tam trzeba by poustawiać. Widać, że jakieś przebiegi mamy. Jeszcze w tym momencie brakuje nam jednego układu do szczęścia. Bez niego nie podłączymy monitora, ponieważ on już kształtuje nam przebiegi synchronizacji dla wyjścia VGA i bez tych przebiegów monitor oczywiście nic nie wyświetli. Tutaj widać, że są trzy kolory i właśnie dwa układy, dwa przebiegi synchronizacji, dwa sygnały i one dochodzą nam do tego brakującego układu. Niestety ten układ już się nam rozpuścił i odpadały mu nóżki, więc raczej nie do naprawienia. No, musimy poczekać, aż układ przyjdzie.